Jesteśmy w CrossFit GCW, Wał Międzyszyński, jest ze mną Martin Petrus.
Cześć, hej. Marcin albo Martin albo Marcin.
Marcin?
Tak, może być.
Marcin.
Zależy, gdzie mnie spotykacie. Tak, jesteśmy tutaj i zimno to jest najprostsza metoda do tego, żeby się znaleźć tu i teraz. Wystarczy trochę lodu, basenik z wodą i to jest najlepszy rodzaj medytacji. Ty coś wiesz o tym.
No właśnie, tak jakby zgłębiał ostatnio ten temat. Kanał nazywa się W tu i teraz, dlatego właśnie dążymy do tego stanu. Jesteśmy po pierwszej serii oddechowej, no i po prostu przepiękny stan tu i teraz, poczucie własnego ciała. Jak byś to opisał? To jest to takie tak jakby taka miłość, oświecenie, świadomość.
Tak jest. Dotarcie do prawdziwego ja i przede wszystkim wyłączenie myślenia na chwilę, bo tego myślenia mamy cały czas dużo. Czasami aż za dużo.
No właśnie, natłoki myślowe i tak dalej, jakieś stany. Ja powiem szczerze, że zauważyłem po sobie, jak to cudownie działa. Pogoda ducha niesamowita po tym oddychaniu, także zachęcamy wszystkich do oddychania.
Tak jest.
Dzięki, Marcin.
<laughs> Dzięki.
Jesteśmy na warsztatach Martina Petrusa z metody Wima Hofa i jesteśmy po pierwszej serii oddechowej i po prostu to jest ten stan takiego tu i teraz. To jest po prostu taki tak jakby buddyjski taki stan bez ego, bez ja, jakichś takich etykiet wymyślonych, bez ego i bez ja, czyli tak jakby prawdziwa istota, czyli to prawdziwe tak jakby takie serce, to jaki jestem naprawdę, a nie jakie tak jakby etykiety, uwarunkowania sobie wymyśliłem tam na przestrzeni lat. No i to jest właśnie to oddychanie, ta metoda Wima Hofa daje to takie poczucie całego ciała, poczucie tu i teraz. Coś pięknego, można odkryć samego siebie. Niesamowite. Wanienka już gotowa.
Write down your score, remember it, okay? Najpierw to są rzeczy fizyczne. Pomyślcie sobie o intencji, co chcielibyśmy docenić przez to oddychanie. Obserwujemy, co się dzieje w momencie, kiedy mamy włożyć rękę do lodu, co się dzieje, kiedy już ją wkładamy do lodu i co się dzieje, jak ją wyciągamy. Synchronizujemy to z oddychaniem. Wdech, wydech. Pełne
Wchodzimy do kąpieli w lodzie. Nastawienie mentalne najważniejsze. Decyzja zapadła.
Okej, długi wydech. Uspokojenie pracy serca. Tak jest.